Dobry, dobry. Witam. Lecimy na Holandię. Na początek podziękowania Sebastian Kadziszewski, Grzegorz S., Sebastian Kadziszewski, a znowu tutaj Wojtek Toczek, Bartosz Stankowski, Wojtek Nalepa. Dzięki za kawki, chłopaki, wielkie dzięki. Lecimy e, dziś na Holandię. Mamy tam chyba, a nie, z pięć punktów. Ale przy granicy to jest zaraz tam, e, przy Aachen, przy Niemczech, w Niemczech. Więc nie ma, nie ma daleko, no nie ma daleko. Jakoś tam za specjalnie. Więc fantastycznie. Teraz zlokalizujemy tylko samochód. Mróz dzisiaj siarczysty, ma być do minus szesnastu, takie ostrzeżenia w Bielsku. Czekajcie, otworzę sobie. No, mróz ma być dzisiaj siarczysty, minus szesnaście stopni ostrzegają w, w Bielsku Białej. Więc bardzo, bardzo, bardzo zimno. <coughs> Aczkolwiek to jest minus cztery. E, jak wyjeżdżałem, to było minus osiem już w Bielsku. No tu jest cieplej i tu śniega nie ma, to o dziwo. U mnie śnieg wszędzie w Bielsku naprawdę nawaliło tego śniegu dość dużo. No tu nie ma nic, bałem się, że będę musiał odśnieżać. A tam nic nie powinno być na dachu. O, tu nowe wol... nowe Iweka poukładane, chyba chłopaki podostawali. O, jest tu ktoś pod rampą. O, no widzicie, coś tutaj zrzuca, ale to takie... No, tyle co nic. A jakiś lód jest. Może, może warto będzie tam zerknąć na chwilę. O, zobaczymy, z dołu pobijemy w to. Będziemy czuć, czy jest tam pod tym jakiś śnieżek, jakiś lód. Szukanie teraz się zaczęło. A przed nami też jedzie chłopak i szuka. E, teraz a propos tego, żeście pisali mi kiedyś o taki token, nie? Nie wiem, czy pamiętacie, jak szukałem auta. Tu coś mryga. Mój chyba jakiś token, e, żeby auto znaleźć. No to teraz zrobili takie coś nam, że w aplikacji tam, gdzie widzimy jakie trasy, jakie możemy sobie, możemy sobie pobrać mapkę, to tam jest od razu współrzędny G P S do auta, gdzie stoi. Więc fantastycznie. Dobra, ja się wypakowuję, ale ja się obrócę. Ja mam tu z tej strony. Dobra, wiecie co? Byłem Eee, pospinałem samochód, uderzyłem parę razy w dach i oj, oj, ile tam jest lodu. Więc jedziemy na rampę, żeby odpuścić ten lód, e, zrzucić, bo no niebezpieczne to jest, można przywalić, może to spaść gdzieś na osobówkę i coś nabroić, nie? O, o ile patrzę, tutaj jest możliwość taka, Boże, ale tu zaparkowali. Czy ja tu wykręcę? O kurde. Ja pierdziule, jeszcze nie braknie. O ile tu jest możliwość na firmie sobie zrzucić lód, o tyle jakbyście na takim parkingu weekend stali na przykład i nie ma rampy, no to co zrobicie? Nic nie zrobicie. To jest dopiero porażka. Jest tu wolne? Jest. A jak jest wolne, to sobie podjedziemy pod tą rampę. Jak najbliżej. Żeby to zrzucić. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, chodźcie ze mną, zobaczymy. Weźmy jakieś rękawice. Ale jest zimno. Niemożliwie. Ah. A Jezus, widzicie? Niestety jest. O! A mnie łokieć boli, ręka. Kurde, teraz będę się z tym... Nie jest to jakiś duży lód.
Push through it.
Ach, ale pizga. Ja cię kręcę.
Dobra. Widzieliście, na aucie było tego lodu, ale mnie łokieć boli teraz. Masakra. No było, było to trochę tego dziadostwa. Ale dobra, zrzucone. Tam jakieś takie resztki, wiadomo, takie małe drobnostki, ale to za chwilę gdzieś na zakręcie to zleci. Ważne, że nie ma dużych kawałów lodu. Ale się człowiek, kurde, ręce. Nie wiem właśnie, co mam z tą ręką. Mnie to normalnie prawy łokieć boli. I ręka od jakiegoś miesiąca. No nic. Jedziemy sobie. Tysiąc, tysiąc sto kilometrów niecałe. Pokazuje trzynaście i pół godziny. No to ja bym sobie dojechał na ten mój parking na dyszkę. To by było wspaniale. Ale nie wiem, czy to się uda. Czy damy radę. Zielone. Jedziemy. O, ile jest stopni? Minus cztery. Dobrze, że nie ma tu tego mrozu takiego, co, co zapowiadają w Bielsku Białej. Tam minus szesnaście dzisiaj ma być. No i tu śniegu nie ma, nie? To jest to, co właśnie wam mówię. Nie ma tu w ogóle śniegu. Nie, tu wystarczy do Wodzisławia dojechać, to już jest bardzo dużo śniegu. Tu nie ma nic. A, dobry. Mróz sieknął, minus trzynaście. Ale to magicznie wygląda, fajnie to wygląda z tych studzienek, jak, jak taka para idzie. Ale powiem wam, ciężka nocka, dojechałem tu, granicę przekroczyłem, żeby jeszcze tego korka minąć i poszedłem na trzy godzinki spać. Więc pospałem sobie trzy godzinki, możemy jechać dalej. siedemset pięćdziesiąt kilometrów zostało i no i fantastycznie, no. Zobaczymy, jak tam daleko dojedziemy. Jutro powinniśmy dojechać na miejsce bez problemu, pozrzucać wszystkich. Tam nie ma dużych odległości. A wszystko jeden między drugim po trzy, pięć, siedem kilometrów odległości są, więc fantastycznie. Ale kurde, normalnie kraina lodu jakaś, jakaś Syberia to wygląda. Wszystko takie zmrożone, zimne. Uff. Ale spało się fantastycznie, trzeba przyznać. Patrzcie, czy to nie wygląda fantastycznie? Wszystko takie białe. Jeszcze księżyc widać, ale kurde, pierwsze problemy przez mróz. Czujnik lewy przód mi coś nawala. Przed chwilą mi wywaliło zbyt wysokie ciśnienie w oponach. Później mi wywaliło uszkodzony czujnik, wymień. No i tak jadę i co chwilę mi coś pika. Teraz widzę, że doszedł do siebie. Chyba to przez ten mróz dostaję po, po tyłku i szaleję.
Uuu, powiem wam, ta drzemka się bardzo przydała, ja nie mogę. Teraz mogę jechać. Dawno tak nie miałem, nie? Że, że takie długie drzemki mi były potrzebne. Ale tam mówię, weekend ciężki, ciężki, intensywny, dużo, dużo rzeczy ogarniałem i no i tak wyszło. Ale nic. Pędzim, pędzim. Gdzie dojedziemy, to nie wiem. Fajnie znowu było na te moje miejsce, ale się nie nastawiam, no bo przespałem trzy godziny, a mogę się teraz w korki tutaj wrąbać. Drezno, nie Drezno. No i zobaczymy. Ale patrzcie, coraz więcej Ukraińców wyjechało na drogi. Nie wiem, czy jakoś rynek się otworzył, ale te ciężarówki zalewają po prostu drogi. Nie było tego, żeby takiej potężnej ilości Ukraińców jeździły. A pewnie jeżdżą za dużo mniejsze stawki, to co myśmy jeździli kiedyś i robili na Europie i się wkurzali. Teraz będzie pora na nas, że my się będziemy wkurzać, bo nas będą wykopować, wykopywać z rynku, tak coś mi się wydaje. Bo naprawdę coś się wydarzyło takiego, że bardzo dużo ich wyjechało i naprawdę teraz się ich wyprzedza, albo oni wyprzedzają, no mija się ich no w olbrzymiej ilości. Od tego roku dopiero tak, takie coś zauważyłem. W tamtym roku jeszcze aż tak to nie wyglądało, nie? Ale w tym naprawdę widać ich na, na o wiele, wiele więcej niż kiedykolwiek. Patrzcie jeszcze, jaka mgła się tu robi, ja nie mogę, to marznie. Dalej minus dwanaście stopni. Uhuhu. Patrzcie, jak tam słoneczko wychodzi. Wschód słońca, nie wiem, czy widać przez tą brudną szybę. Ale wygląda to, kolory takie na niebie się delikatne robią, ale by teraz fotki szło robić, niesamowite. Co tu się wydarzyło? No przed chwilą sprawdzałem, sprawdzałem i nie było korka i nagle korek. No to jest to właśnie ta, to przespanie się chwilowo na tym, na parkingu. Dobra, jedziemy tam do przodu, nie ma zakazu, to nie będziemy tu stać. Przecież. Kurde, co się tu wydarzyło? Roboty drogowe czy co? Uuu, a tak pięknie było. To jest jazda nocą, nie? To co lubię właśnie. Jak nocą przejadę, to później mam spokój. Dobra, tu se wjadę, ten tam wjechał, to nie będziemy tam kombinować więcej. Kurde, ale tu stracę czasu. Tu to wszystko się mało co porusza. Patrzcie, co tu się wydarzyło.
Poszedł lewym i co, co, co on tutaj zrobił, że <laughs> nagle stanął. Ja jechałem za nim cały czas. Paliwo zamarzło, czy co? A minus pięć stopni zrobiło się dość tak... Nie, opona mu strzeliła? No to by zjechał chyba na prawą stronę. A ci też tych osobówek zamiast go wyprzedzić, to... Co tu się wydarzyło? No tam ktoś siedział w środku i coś tam pomagał. Nie wiadomo. Ale jaja. No to drzemka mi się nie opłaciła, to wychodzi na to, że autostrada jest zamknięta. Mana, mana, będziemy jechać tam wszędzie, wszystkie te objazdy stoją, nie? Zakorkowane. Ja nie mogę, ale żebym się wkopał. Wiecie już dlaczego jeżdżę nocą. <laughs> Właśnie dlatego. Właśnie dlatego teraz nie pojechałem. Stwierdziłem, a prześpię się, zawsze jeżdżę tą nocą. No to mam. Na ten mój parking na pewno nie dojadę. A, szkoda.
Wziąłem dopiero jedną.
Ale wiecie co? <clears throat> Tam mówią, że to za chwilę może posprzątają, może sobie zrobię tu czterdziestkę piątkę i później już dojadę na dziewięć godzin gdzieś tam. Nie będę się tutaj cisnął. On tutaj stanął. No, jeszcze może tu gdzieś na wjeździe stanę, nie wiem, kurde, gdzie by tu stanąć, żeby było dobrze. To nie ma sensu, tutaj prowadzi na zjazd i tam jest, kurde, wszystko stoi na tym zjeździe. A za te czterdzieści pięć minut może to otworzą. jedenasta godzina puściło i ja nie mogę, odwaliłem tu znowu trzy godziny. To spanie trzy godziny, trzy godziny w korku, sześć godzin za to, że się chciałem zdrzemnąć. Poszło! Więc mój plan na to, żeby dojechać tam, gdzie chciałem, nie ma w ogóle już szans, bo mi zostało trzy godziny, trzy czterdzieści jazdy, e, no bo mi się praca skończy, już nawet nie wyjeżdżę tych swoich godzin. Ale to mniejsza z tym, ważne, żeby siódma, dziesiąta, mogę wyprzedzać. E, dzwoniła spedycja, pytała się, kiedy, kiedy kończę. No mówię, że chciałbym jutro, ale nie wiem, jak tu otworzą tą autostradę. No otworzyli, więc dalej plan jest, że jutro to rozładuję. No i w kontakcie, nie wiem, na razie nic nie mam, żadnych informacji. Tylko zanotowali, kiedy kończę i coś znajdą, będą się odzywać. I co z tego, jak że puściło, jak cały czas jedziemy trzydzieści dwadzieścia na godzinę i hamujemy do zera.
Jednak nocą to te kilometry idą, a w dzień sami widzicie. Ja dojeżdżam do Drezna, mam sześć godzin wyjechane. A teraz jeszcze patrzyłem za Wrocławiem, na kątach się ciężarówki stukły i też jest tam autostrada zamknięta, się zapaliła, więc sami widzicie. Nie zrobicie tyle kilometrów w dzień, co nocą. No mój plan to zrzucić. Jeżeli spedycja nic nie wymyśli, to wracać nocami, żadne kurde w dzień. Widzicie co to, no i czemu oni tak jadą powoli? No to ciężarówki, nie? Lewa strona sobie pyka, a ciężarówki jadą. Jakiś tam sierot jedzie i spowalnia cały ten ruch i ma to gdzieś. No bo nie, nie umiem tego wyjaśnić, dlaczego jedziemy dwadzieścia trzydzieści na godzinę. Dobra, mamy już spedycję. Jedziemy do Venlo ładować jakieś ubrania. Nie wiem, o co chodzi. Z tymi ubraniami jedziemy do Czeladzi. Załadunek mamy na śro... Załadunek mamy na środę. Środa, a w czwartek mamy rozładunek, więc jeśli to tak wszystko wyjdzie, to fajnie. Nie powinno być dramatu. Więc e, całkiem nieźle. Jutro rozładujemy. Myślę, że do południa powinniśmy to zrzucić. To trzy dni spedycyjne. Ale to tu mi zabudowują i ja nie mogę. To tu za chwilę nie będzie gdzie stać. Jak oni to tak wszystko zastawią. Czy tu w ogóle jest miejsce do zaparkowania? Uuu, chyba nie ma miejsca dla Tomusia. Może tam jest. Zobaczymy. Jest tu chyba jedno. Dobra, tu sobie staniemy. Ale szaleństwo po prostu. Brak miejsc, kurde, coraz więcej aut tu staje. Co tu stanął na tej górce? Eee, jak się zabudują, to tu w ogóle już będzie szaleństwo. Tu będzie pełno samochodów przyjeżdżało na rozładunki, to to się skończy. Dobra, dojechaliśmy. Zostało mi piętnaście minut na piętnaście godzin pracy. Czujecie to? Dawno tak nie miałem. <laughs> Co zrobić? Co zrobić? Nie wiem teraz, czy tu stanąć? Ja tu się nie zmieszczę, muszę tam podjechać.
Jupi, pauza zrobiona. Ale mi się spało, się wyspałem za wszelkie czasy. Naprawdę mi to było potrzebne. Fantastycznie. Kurde, minus dziesięć jest, ja nie mogę. Mam nadzieję, że tylko e, jeszcze tu parę dni te mrozy i skończą się mrozy, skończy się zima, przyjdzie wiosna i będzie fantastycznie. Taka moja cichutka nadzieja, nie? <laughs> Dobra, pięć godzin do klientów, do pierwszego. E, czyli będziemy gdzieś, tutaj mi pokazuje na piątą. Po siódmej możemy tam być. O, ekookna tam stoją. E, po piątej niby możemy tam, e, po siódmej możemy tam być, no ale znając życie, gdzieś siódma trzydzieści, ósma. Czyli jakieś dwie godziny drzemki sobie jeszcze zaliczymy później. O, tu też ekookno, proszę. E, inne... Pierwszy jest całkiem spoko, tak patrzyłem na Street View. Gorzej jest później na następne, to już są takie <laughs> haha, wąskie uliczki tam w takiej mieścince. Ale jakoś ogarniemy. No i ten załadunek jutro, no. Zobaczymy z czasem, jak będziemy stali. Jeżeli się uda, podjedziemy tam dzisiaj. Kurde, jakieś słoiczki mi tam z przyprawami czaskają. No chyba mnie potargo. No, ee, co to mówiłem? Aha, no spróbujemy może podjechać tam dzisiaj. Zapytać, czy się da załadować, czy nie. Mówiłem jakieś ubrania. Nie wiem, o co chodzi. Co to będziemy za ubrania wwieźć do Polski. Czy jakieś oryginalne, czy jakieś używane, czy co, co my to będziemy wieźć? Używane chyba nie, bo używane jako chyba idzie. Nie wiem, czy to jako odpad idzie, czy jako co, nie, nie mam pojęcia, nie mam tabliczki. Ani zezwoleń do takiego wożenia. Więc może jakieś nówki, może jakieś robocze, no czort wie. Nieważne. Jedziemy.